Jeny, co ja mam z tymi włosami? No kompletnie potargane. Już nie radzę sobie z nimi, muszę iść do fryzjera. Uch, masakra jakaś. A tymczasem, jak codziennie, założę po prostu czapkę. Dobrze, że jest zima, to jeszcze w miarę ona mi pasuje. Ojeju.
Hej, Odrobinka. A, Yeti w mojej łazience! A nie, to moja córka. Odrobinka, co ty masz z włosami? Ale jesteś potargana. Ogarnęłabyś się jakoś, no naprawdę. Grzebieni to chyba mamy z 3 w domu. Inne kosmetyki też. Naprawdę, umyj włosy, proszę cię. Jak się ogarniesz, to chodź do mnie do salonu, coś ci dam. Odrobinka, a co ty masz na głowie? Miałaś umyć włosy, a nie zakładać czapkę. Ale idziesz na łatwiznę, no naprawdę.
Tata, weź ty już mnie nie denerwuj, dobrze? Ja myłam je, szczotkowałam, miliony odżywek, mgiełek i jakichś innych pierdół, a one i tak nie chcą mi się ułożyć. Ja po prostu muszę w końcu iść do tego fryzjera. A poza tym, ojciec, to czemu ty leżysz o 13:00?
Oj, Odrobinka, a co ty wyrzuty staremu ojcu robisz? No łupie mnie jakoś od rana w krzyżu, nie wiem dlaczego, to się położyłem. Liczę na to, że mi przejdzie. Ale nieważne, dobrze, że już jesteś. Chciałbym ci coś dać. Odrobinka, a teraz się skup. To jest mapa do skarbu, który jest ukryty na naszej posiadłości. Dam ci ją i liczę na to, że go znajdziesz.
Jakiego skarbu?
No jak to jakiego? Skarb to skarb, naprawdę. No już nie rób problemów, dobrze? Myślałem, że się ucieszysz.
No dobrze, no. Dzięki, tata. A poza tym, jak nie chcesz, żeby cię plecy bolały, to trochę ruchu by nie zaszkodziło, bo i ci się taki brzuszek zaczął już robić.
Oj, Odrobinka, bo zaraz jak wstanę...
Dobra, już idę szukać. Halo, Viperina? Cześć, słuchaj, bo ja od taty dostałam jakąś mapę skarbu, ale w sumie nie wiem dokładnie, co w niej jest. No i dobrze wiesz, jaka ja jestem nierozgarnięta w tych sprawach, więc jakbyś mogła przyjść mi pomóc, poszukać tego skarbu, to bym ci się odwdzięczyła. No tak, no wiem. Ojeju, to się zerwij na chwilę, no zajmie nam to krótko. No sama to będę szukała cały dzień, a z tobą to dobrze wiesz, że jakieś 10 minut i znajdziemy. A tam w skarbie mogą być fajne rzeczy, a może jakieś pieniążki będą, albo zabawki, no nie wiem, co tam jest, no. Przyjdziesz? Za ile? No dobra, no to pa!
Zgadnij, kto to? Viperina? No brawo. No i widzisz, no i to tak wygląda. No, faktycznie trudne. Dużo ścieżek tu jest narysowane i dużo jakichś X-ów. No bo właśnie w te X-y to musimy podążać. To znaczy do tych X-ów, bo tam gdzieś, tam jest jakieś chyba drzewo czy coś narysowane, no i do tego musimy jakoś dojść. No wiesz, jak to w tych wszystkich filmach. Tam zawsze jest pod jakimś drzewem piracki skarb, X i jakieś tam inne rzeczy. No dobrze, no to myślę, że damy radę. Może pójdziemy na razie porozglądać się po okolicy i poszukać mniej więcej jakiegoś Xa, albo, no nie wiem, zobaczymy, co wyjdzie w praniu.
Gdzie jest Olaf? Tu jest! <laughs> Oj, Odrobinka, Viperina, co tu robicie? Szukacie czegoś?
O, Olaf! Dobrze, że jesteś. Możesz do nas zejść i pomóc nam szukać, bo dostałam od taty mapę skarbów i teraz właśnie go szukamy.
Skarb i mapa to są dwie rzeczy, które Olaf kocha, lubi i szanuje. Już schodzę! Odrobinka, to pokaż mi tą mapę. No to już wszystko rozumiem, już wszystko wiem.
Olaf, to już wiesz, gdzie jest ten skarb?
Nie mam pojęcia. <laughs>
Oj, Olaf, zrobiłeś nam złudną nadzieję. To teraz przynajmniej pomóż nam szukać.
Coś znalazłem! Coś znalazłem! Tutaj! Coś tutaj znalazłem! Wywąchałem moją marcheweczką! Odrobinka, słyszysz? Słyszysz?
Olaf, pokaż, co ty tam masz.
I co tam jest? Jest coś fajnego? Jest coś fajnego?
Wow, tu jest złoto, tu są pieniążki. No, fajny ten skarb. Teraz możemy iść wspólnie na pizzę.
Tak! Pizza! Pizza! To jest to, co bałwanki lubią najbardziej!
Ojejku, a mnie łupie i łupie. No trudno, starość nie radość. Już jest ta pora, że trzeba spróbować wstać. Ała! To nie był dobry pomysł. No trudno, ale jak już leżę, to leżę. Dobranoc.